W bardzo słoneczne niedzielne popołudnie w Leszczydole Starym odbywa się już druga edycja imprezy Święto Leszczyny. Czy ta Leszczyna rzeczywiście porastała te tereny? Skąd tradycja Leszczyny i skąd nazwy tych miejscowości? O to zapytamy za chwilę sołtysa. A tymczasem zajrzyjmy, jakie atrakcje przygotowano na tym właśnie festynie, który początkowo przeznaczony był dla mieszkańców tylko i wyłącznie wsi Leszczydół i Leszczydoły, a jak widzimy, zjeżdżają tu mieszkańcy z całego powiatu. Przy lejącym się żarze z nieba Święto Leszczyny rozpoczął sołtys Leszczydołu Starego Krzysztof Kuchta, który na scenę zaprosił wszystkich sołtysów z Leszczydołów: Henryka Borkowskiego, Bożenę Grzegorczyk, Janusza Rogulskiego i Stanisława Rosa. Przyjechali także burmistrz Grzegorz Nowosielski i jego zastępca Adam Mróz. Przewodnicząca Rady Miejskiej w Wyszkowie Elżbieta Piórkowska z łezką w oku wspominała majowe potańcówki i festyny. I choć ten odbywał się już w czerwcu, to chwaliła inicjatywę Leszczydolaków jako formę działania oraz wspólnej zabawy i spotkań. Jak na każdym festynie nie zabrakło gier i zabaw dla dzieci, no i co oczywiste, straganów z zabawkami i bibelotami. Panie sołtysie, jak to jest z tą leszczyną w Leszczydole?
Leszczyna w Leszczydole, bo tak, mamy Leszczydół Nowiny, Leszczydół Podwielątki, Leszczydół Działki, Leszczydół Zalesie i Leszczydół Stary. Kiedyś to był jeden człon. To było pod jednym sołectwem, no nie było to sołectwo, ale to była gubernia w Pułtusku, mieściła się w Pułtusku, to historia tak mówi. I to jest, no, tak zwane było jeden jedyny Leszczydół nazwany był ze względu na to, że tu był las leszczyn. Tu był teren lekko pagórkowaty i bardzo dużo leszczyn.
Teraz już z tych leszczyn nic nie pozostało.
No, zabudowania, przesunięcie, trasa na Pułtusk w innym miejscu jest, jak stare mapy pokazują. Także zabudowania zmieniły całą historię tego naszego Leszczyn, może naszych wycinania, bo to zagospodarowania, dzielenia po wojnie gruntów rolnikom. Także no, powstały to miejscowości tylko i z Leszczyn została po prostu nam nazwa jako pozostałe Leszczydoły.
Święto Leszczyny było także okazją do zaprezentowania dorobku artystycznego. Na scenie wystąpiły zespoły Wyszkowiacy i Nadbużanie, a także uczniowie miejscowej szkoły oraz młodzieżowy kabaret, który do zagrania jednej z ról zaprosił burmistrza Mroza.
Ale postanowiliście w ubiegłym roku po raz pierwszy mieszkańcom przypomnieć, że ten Leszczydół to nie jest taka przypadkowa zupełnie nazwa, prawda?
Nie, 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 nie jest przypadkowa nazwa, ale z tym ludzie troszeczkę może zapomnieli, może nie zapomnieli, nikt tej historii nie chce grzebać, no bo to jest jednak tak może czy nieciekawe, czy ciekawe, to już mieszkańcy musieliby stwierdzić, ale no cieszy mnie to, że udało mi się takie święto wywalczyć i żeby dla przypomnienia, dla tych okolicznych miejscowości zwanych Leszczydołami, no i było to święto, a między innymi dla wszystkich ich tak, żeby brali z nami udział.
Tuż obok sceny swój sprzęt prezentowała najmłodsza w gminie jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej z Gulczewa. Małych strażaków, którzy w kolejce oczekiwali, by móc potrzymać w rękach prądownicę, nie brakowało. No właśnie, w ubiegłym roku przede wszystkim mieszkańcy Leszczydołów brali udział. Dziś, kiedy spojrzymy po rejestracjach, to i Pułtusk, i Serock, i Wyszków. Rozrasta wam się impreza.
Tak, rozrasta się impreza, bo również leszczydolaki i leszczydolanki wychodzą czy za mąż, czy mężatki, czy się żenią, bo to zależy od par, nie, w okolicach. Dalej i ściągają tutaj później z powrotem swoje tam rodziny na takie imprezy, odwiedziny rodzinne i tak dalej. Dzisiaj, powiem, mamy też gości, mamy gości z Marek. Przyjechali aż no nazwiskiem tam nie będziemy, bo ludzie, mieszkańcy nie znają. Mamy z Wołomina dużo ludzi, mamy z okolic też Pułtuska, jak Pniewo widzę tutaj parę osób, mamy z okolicznych. Myślę, że Leszczydoły są takie bardzo miłe i przychylne dla innych miejscowości. Dlatego może nas inne miejscowości lubią, a jak nie, to prośba o to, żeby polubiły.
Na stoisku miejscowych gospodyń pojawiły się ciasta własnego wypieku. Zaręczamy, były przepyszne. Straż tego dnia miała jeszcze jedno bardzo ważne zadanie. Skutecznie chłodziła przybyłych na święto gości. Imprezę zakończyła zabawa w rytmach zespołu Grant.